Ja jestem Łośca Gaming, a w dzisiejszym odcinku ocenimy sobie nową aktualizację w Brawl Stars, więc co, zapraszam was do oglądania. Więc pierwszy fakt to jest nowe tło i załóżmy, jak się wchodzi, więc już wam to pokazuję. Ale jeszcze tak na początek filmiku zostawcie łapeczkę w górę i suba z góry, dziękuję, bo lecimy po czterysta subów. Mniej więcej to tło właśnie się tak prezentuje, już zaraz to zobaczymy. Więc okej, mordeczki, to się ładuje, więc cięcie chyba nie, albo nie. Więc okej, to tło jest dosyć ładne, tutaj mamy pokazaną Tarę, yy, Jima, yy, jakiegoś kucyka tam daleko mamy, więc dokładnie nie wiem. I druga rzecz to jest nowe, nowe tło, nawet fajne takie niebieskie. Tutaj się chyba nic z tego co widzę nie zmieniło, ale są fajne skiny na przecenie. No akurat na nie nie stać, ale już niedługo będzie opening całego karnetu, bo dzisiaj będę wbijał w ogóle cały karnet. No i co, brakuje tam jeden, dwa, trzy, cztery, pięć poziomów brakuje, myślę, że damy rady. A misji jest nawet dużo, myślę, że się uda. Więc okej, dalsza rzecz to jest nowe wydarzenie na tym. My sobie teraz szybko przetestujemy, weźmy sobie jakąś byle jaką postać. Weźmy tą postać, no i co, ja tutaj sobie jeździmy. Mam nadzieję, że nie będą lagi internetu. No i co? Okej, są lagi, ale to jest nieważne, mniej więcej nie chcę tego odcinka jakoś długo prowadzić, bo też mam inne rzeczy do roboty. Na przykład granie za chwilę z tą grę. Nie rozumiem troszeczkę, o co w tej chodzi, o zabijanie, bo ja właśnie nie rozumiem mordy, o co w tym chodzi. Czy... A tak, chodzi o zabijanie! I to jest nawet łatwe, bo patrzcie, to chodzi tylko o zabijanie. Okej, więc tutaj chodzi o zabijanie i przepraszam, że tego odcinka nie... Ten wiem, że ten odcinek powinien być jutro, jutro, ale bardzo ja wiem, o co to jest chodzi teraz. Więc o to tutaj chodzi, po, o to, że yy, są trzy osoby i jedna ginie, to już nie gra. Więc nawet fajnie to wygląda. A co się stanie, jak oba drużyny, to będzie remis czy co, bo nie jarzę. Ale robię cięcie teraz. Tego co wiem, chyba oni wygrają, bo mają dwa osoby, mamy tylko jedną osobę, więc chyba oni wygrają. Yy, tak, wygrali już to raczej, bo tak... I powiedzmy, o co w tym chodzi teraz. Okej, więc mniej więcej wiemy, o co w tym chodzi. I e, to jest druga runda jeszcze. A to są trzy, no to teraz to jest takie łatwe. Tam jeszcze tego poka na luzie, tak teraz już wiemy, o co chodzi, to jedziemy po prostu na nich, bo to jest po prostu łatwe. Oni są łatwą drużyną, tak jak mówię. Tylko ja wcześniej nie ogarniałem tego. Ta stanita, tylko mam lagi troszeczkę, więc trudniej jest. Okej, więc pierwszy tutaj łatwa gra. Yy, więc okej. Kurde. Gdzie moja nagrywara? Yy, zgubiłem swoją nagrywarkę. Yy, Okej, tutaj jest.
Mm, ja zginąłem, więc trochę słabo, bo ja ich zabijałem. Nie, dajesz tą nitę, dajesz tą nitę, zabiję. Ja nie zabiję ich. Ale oni tutaj lecą grubo, mam nadzieję, że ogarniaki to są trochę nie, bo to jest mała ranga. Więc ja robię w sumie cięcie. Ale chyba my to... Albo nie, przegramy to. Kurde. On, on jest nawet spoko, bo ten, ten poko, dajesz tego poko. Ult, ult mordo. No nie, źle to zrobił. A, albo dobrze to zrobił, dobrze. I teraz tylko Nita. Więc coś takiego, obrażenie w drut, coś tam. Yy, obrażenie w dogrywce. Nie rozumiem troszeczkę tego, ale okej. I dajesz, dajesz ult, ult, ult. Jest, jest, wygraliśmy. Co teraz będzie? Zobaczmy. I plus osiem pucharków. Ej, to jest nowe wydarzenie na trzy na trzy, a myślałem, że to jest zabi... za dostawanie żetonów. Okej. Nawet spoko, nie wiem, co się jeszcze zmieniło, może ustawienia sobie zobaczmy. Tutaj myślę, że nic ciekawszego nie ma. Na klubie się nic tutaj nie zmieniło, znajomych nic się nie zmieniło, na czacie nic. Bo ostatnio coś takiego nagrywałem, przegapiłem dużo rzeczy. Tutaj przetestujmy, czy coś się tutaj na tych zmieniło, na tych mapach, albo jakaś nowa mapa jest może. Tutaj to przetestujmy sobie tak. Wyłączmy wszystkie boty mordy. Czekajcie. Yy, Okej. Okay. Poszukam, czy to jakaś może na, na, jakaś nowa mapa. Okej. To jest chyba nowa, ale nie wiem, nie, to nie jest nowa, właśnie nie ogarniam. Yy, nie widzę w sumie nic tutaj nowego, to nie jest nowe. Zadymiarzak, może jakaś nowa postać czy coś. Nie ma nowej postaci. Tak jak mówiłem, w sumie mam nadzieję, że wszystko wymieniłem. Ja nie widzę, że coś się tutaj jeszcze zmieniło. Więc co, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. No i co, może widzimy się w sumie za cztery lub trzy dni. I na czterysta może subów będzie, będzie znowu daily. Ale może jeszcze w tym tygodniu zaczniemy nowe daily, dlatego że nie mam ostatnio czasu, a jeszcze trzeba będzie nagrać ten odcinek jutro, albo pojutrze go wrzucę, jak otwieram cały karnet, więc wbijajcie. No i co, może z, po prostu z dzwoneczka zostawcie, jak go nie macie. No i co, dziękuję za oglądanie. Miłego dnia.